Obiad dla czterech osób za siedemnaście siedemdziesiąt. Zdradzę Ci tajemnicę, że to wymyślił mój mąż. Królowa Promek idzie po królową polskich warzyw, czyli
Cebulę, ale kup także czosnek i makaron.
A teraz do kolejnego marketu po...
Grana padano kupować nie będę, ale koszt doliczę i małą śmietanę.
I Ty już wiesz, co to będzie.
Ja już ogarnięta po treningu, jeszcze w mokrych włosach pokażę Tobie, jaki obiad wymyślił mój mąż z tych składników. Najgorsze to obrać cebulę. Oczy płaczą, ale dusza się raduje, bo mężowi obiad posmakuje. Pokrojoną, przyprawioną solą i pieprzem cebulę zeszklij na niewielkiej ilości tłuszczu.
A następnie
Dorzuć do niej obrany i posiekany czosnek. Czosnek możesz również przepuścić przez praskę. Wymieszaj chwilę, podsmaż i to niech się dusi z dziesięć minut w sosie własnym. Po tym czasie zdejmij z ognia, dodaj śmietanę w temperaturze pokojowej, przypraw tak jak lubisz, porządnie wymieszaj. Ugotowany według instrukcji na opakowaniu makaron odcedź i wymieszaj z sosem. Ewentualnie jeszcze dopraw tu sól i pieprz. Oto solidna porcja dla mnie w garze dla reszty ekipy. A na to grana padano, nać pietruszki z działki do dekoracji, ale to nie jest konieczne. I patrz, jak to cudnie wygląda, a jakie to jest pyszne. A oto zdjęcie oryginalnych paragonów z kosztem sera, którego nie kupowałam, bo miałam w domu.